I zobaczcie, bracia, tutaj wejdę teraz w typową pułapkę śladową. Raz, dwa. I tak wyglądają te ślady. Odciśnięte. A teraz odcisnę na tym, żeby było widać, o co chodzi. Jest zniekształcenie. Jeszcze raz tutaj. O. Tak to wygląda z bliska. Idę sobie wzdłuż tego. I teraz się cofamy i patrzymy, jak zostawiam ślady. O. Bo to nie ma podeszwy jako takiej. Więc jedyny charakterystyczny ślad, jaki zostawia, to jest to. Nie ma charakterystycznego śladu. Charakterystyczne jest to, że coś jest nie tak. Bo jest to w kształcie stopy ludzkiej, ale na bosaka stopa też zostawia inne ślady. Wejdziemy w taką centralną pułapkę śladową, żebyście wiedzieli. Pyk. O. Proszę bardzo. Jak ktoś się zna na tropieniu, to będzie wiedział, że to na pewno nie ułatwi. Dzisiaj zareaguję na komentarz, gdzie ktoś poprosił, żebym Was nauczył foxwalka. Otóż ja Was foxwalka nie jestem w stanie nauczyć, ale mogę Wam pokazać ćwiczenie, jak go wykonywać. Zacznijmy najpierw od tego, co to jest foxwalk. To jest charakterystyczny sposób poruszania się, na przykład po lesie, w taki sposób, żeby on był cichy. Jak sama nazwa wskazuje w tłumaczeniu foxwalk, to będzie lisi chód. Gdy idę normalnie, to idę sobie standardowo. To jest chód normalny, czyli chrześcijański. W obuwiu minimalistycznym oraz w skarpetobutach typu Skinner chodzi się troszeczkę inaczej, bo staramy się nie uderzać piętą. Po pierwsze zostawiamy głębsze ślady od tego, a po drugie pięta obrywa, kolano obrywa, całe ciało obrywa. Zaczynamy od palców, a potem stopa sobie siada. Czyli idziemy w ten sposób. Tak jakbyśmy troszeczkę chodzili sobie na palcach. To dziwnie wygląda, ale na dłuższą metę jest wygodniejsze. Wymaga troszeczkę dyscypliny, ale się da. Normalny chód oczywiście. Pięta, śródstopie, pięta, śródstopie. Nie? Pięta, śródstopie, pięta, śródstopie. Foxwalk jest cichy, ale jest dużo wolniejszy, szczególnie dla takiego amatora jak ja i dla takich amatorów jak niektórzy z Was. Najpierw wchodzi pięta, potem zewnętrzna strona stopy, kładziesz i drugi raz. To wszystko robisz na zgiętych kolanach. I wtedy rzeczywiście jest ciszej, bo bardziej kontrolujesz, czy na przykład masz suchy patyk pod stopą. O, czujesz go. I tutaj bardzo pomogą właśnie buty minimalistyczne, chodzenie na bosaka albo właśnie skarpetobuty.
Dej, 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 Day, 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 day. Day, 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 day. Patronite, very good.
To są akurat czeskie Skinners 2.0. Link do szczegółowego odcinka o tych Skinnerach wyświetla Wam się w górnym prawym rogu ekranu. Jak mi tłumaczyli, że najpierw w ten sposób tak i tak, tak idzie stopa. Bokiem, bokiem, tak, tak. Żeby on przyniósł lepszy efekt, robimy to na zgiętych kolanach. Foxwalk stosujemy w określonych warunkach z określonych przyczyn. Z foxwalkiem idziemy tak. Da się wykonywać ten foxwalk dużo szybciej i sposób, w jaki mi to wytłumaczono, jest genialny. Czyli powiedział mi typ, wyobraź sobie, że jest lato, promienie słoneczne nie mają żadnej litości, szczególnie na przykład dla gleby. I ty masz się przejść po gorącym żwirze. I dokładnie w ten sposób byś szedł. Au, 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 au. Jak najmniejszą powierzchnią stopy, żeby się nie oparzyć, i robisz to w miarę szybko i na zgiętych kolanach. Jak sobie to wyobrazisz, to szybciej się nauczysz foxwalka. Czyli chodzisz tak, jakbyście chodził po rozgrzanym żwirze. I nie nauczyłem Was foxwalka, ale dałem Wam za to ćwiczenie na foxwalka. A ja teraz przejdę do rzeźby ze schronieniem.